Rozpoczynamy majóweczkę. E, dzisiaj tłumy Wałbrzyszan i mieszkańców okolic wybierają się na festiwal kwiatów, który się rozpoczyna w Zamku Książ. A my jesteśmy w Głuszycy e, i udajemy się w stronę przejścia granicznego. E, Jak wyjeżdżacie z Głuszycy, jedziecie w stronę Nowej Rudy, Kłodzka, to przy takim ostrym ostatnim zakręcie, już przy samym wyjeździe z miasta, skręcacie w prawo w ulicę Graniczną, jedziecie do samego końca. Po jakichś dwóch, około dwóch kilometrach macie taki leśny parking. Tam zostawiacie samochód i wyruszacie dalej takim duktem, duktem leśnym w stronę przejścia granicznego. Tutaj prowadzi też żółty szlak. Dojdziemy za chwilę do takiego skrzyżowania szlaków. Tam wejdziemy na szlak prawdopodobnie zielony, z tego co pamiętam, i udamy się na jedno z wzniesień tutaj granicznych, które się nazywa Czarnoch, siedemset trzydzieści trzy metry. Później udamy się w stronę Leszczyńca, to jest kolejne wzniesienie graniczne, a na jego zachodnich zboczach znajduje się kamień graniczny, który został tam usytuowany w tysiąc siedemset trzydziestym drugim roku. I to miejsce też chcemy Wam dzisiaj pokazać. Z zachodnich, tych, tego zachodniego zbocza Leszczyńca zejdziemy później sobie do Czech, by tam, mam nadzieję, zjeść dobry obiadek i później wrócimy tutaj na, na parking. Także rozpoczynamy piękną, piękną majówkę. Jest cudownie, cieplutko, słoneczko nam pięknie przygrzewa. I dzisiaj kilka ujęć z tej, z tego naszego przejścia tutaj pasem granicznym w okolicach Głuszycy. Żeby odbić na szlak zielony, musicie wejść tutaj za taką wiatą turystyczną. Tak jak są ustawione słupki graniczne, jest to pas graniczny, także żeby was nie zmylił taki szeroki dukt leśny, który odbija w tym kierunku kilka metrów poniżej. O tym już chyba kiedyś mówiłem. To jest słupek po stronie polskiej. Mamy tutaj literkę P wyrytą, ale zobaczcie, że ona jest taka jakby Trochę dorobiona i tak naprawdę <laughs> przerobiona literka D, bo przecież Góry Suche i, i konkretnie ten pas tutaj graniczny od setek lat stanowi naturalną granicę między Czechami, a wcześniej niemieckim Śląskiem, stąd litera D. Także ten słup graniczny, do którego, do którego w, w kierunku którego zmierzamy, który za chwilę Wam pokażę, postawiony tutaj na początku osiemnastego wieku, bo od kilkuset lat ten pas graniczny stanowił właśnie naturalną granicę między Śląskiem a Czechami. Dziś między polskim Dolnym Śląskiem a Czechami, czy też wcześniej Czechosłowacją. Dlatego na tych słupkach tutaj od strony czeskiej zobaczycie dwie litery C i S, bo przecież to kiedyś była Czechosłowacja.
A w tym roku jagody będą chyba dużo szybciej. Zobaczcie.
I tak nam się prezentuje Czarnoch, siedemset trzydzieści trzy metry. Jest tak trochę zalesiony, to znaczy tam coś trochę się przebija między drzewami, ale za dużo widoków tutaj e, nie ma. Także my dalej pasem granicznym idziemy teraz w stronę Leszczyńca, ale tak jak mówiłem, na Leszczyniec wchodzić nie będziemy. Dojdziemy tylko do tego słupa kamienia granicznego i zejdziemy do Czech.
Mamy przykład dwóch różnych słupków granicznych. Tam daleko są takie kamienne, które mają prawdopodobnie kilkaset lat, a tu mamy współczesne słupki graniczne. Metalowe.
Bezpośrednie podejście na Leszczyniec szlakiem niebiesko-zielonym. Na odcinku kilkudziesięciu albo i nawet lepiej metrów powalone drzewa.
No, słabo trochę. Myślę, że to przecież się nie stało wczoraj. Także już dawno ktoś powinien zrobić z tym porządek. A tutaj za nami odsłonił nam się bardzo fajny widoczek na Karkonosze i najbliższe wzniesienia w okolicach Andrzejówki, Waligórę i, i Bukowiec. Już od dawna bardzo chciałem zobaczyć to miejsce, chciałem zobaczyć ten słup graniczny z tysiąc siedemset trzydziestego drugiego roku, wykonany z piaskowca, taki trójboczny e, ostrosłup, dlatego też to miejsce się nazywa Trójpański Kamień, bo został ten słup graniczny ustawiony na granicy trzech księstw, które tutaj funkcjonowały. Na jednej stronie mieliśmy, już dzisiaj słabo niestety widoczne są te oznaczenia, ale mieliśmy herb hrabiego z Książa, Max hrabia von Hochberg. Później na drugiej stronie mieliśmy herb i oznaczenie hrabiego z Nowej Rudy. Nie pamiętam, jak on się nazywał, tutaj wam <laughs> napiszę. I trzecia strona, tutaj od strony czeskiej, to było oznaczenie opata z klasztoru benedyktynów z Brumowa. Także to mamy, tam mamy taki piękny, zaraz za tym kamieniem mamy piękny widoczek w stronę Andrzejówki. Na wprost widać Śnieżkę, Karkonosze, widać czeski Szpiczak i te okoliczne wzniesienia ym, sąsiadujące ze schroniskiem P T T K Andrzejówka. Tamten kierunek to jest Leszczyniec. Zobaczymy. Mieliśmy nie wchodzić, może uda, uda nam się jeszcze wejść i tam jest później zejście do Bartnicy. Tutaj jak się idzie tym szlakiem, widać kamieniołom w Bartnicy i Włodzicką Górę, która pięknie nam się odsłoniła, na której też jest wieża widokowa. Byliśmy tam kilka lat temu. Zachęcamy, jak będziecie tutaj w okolicy, to warto też zobaczyć te um, okoliczne wzniesienia Ludwikowic Kłodzkich, w tym Włodzicką Górę. Trójpański Kamień, trójboczny ostrosłup wykonany z piaskowca w tysiąc siedemset trzydziestym drugim roku, na którym wyryto herby ówczesnych władców tych ziem.
Upamiętniał spotkanie władców w tym miejscu w tysiąc sześćset dwudziestym roku i wykonanie pierwszych znaków granicznych na drzewach, nazwanych gałęziami klasztornymi. Z jednej strony od Bromowa wyryty był fragment gałęzi, a z drugiej od Śląska krzyż. Obecnie zachowała się część wyrytych na nim napisów i herbów, a nawet ślady strzelania do niego z broni palnej. Po ostatnim upadku został źle osadzony, a jego poszczególne strony nie odnoszą się do historycznych krain, do których je stworzono. Strona południowa, obecnie najlepiej zachowana, poświęcona była ziemią opata z Bromowa. Posiadała jego herb z laską opacką i mitrą opatrzone inicjałami opata Odmara Daniela Zinke, czyli O A P Otmarus Abbas Braunensis. Od strony wschodnio-północnej znajdował się herb właścicieli Nowej Rudy i okolic z charakterystycznymi trzema hełmami rycerskimi, pięcioma włóczniami z chorągiewkami oraz y, odpowiednimi inicjałami. Z trzeciej północno-zachodniej strony kamień był opatrzony herbem Hochbergów, właścicieli Wałbrzycha i okolic. Nad herbem widniała korona, inicjały C E oznaczające, że hrabia książę był rodziną cesarską i oznaczenie M G V H, skrót od Max Graf von Hochberg. Na kamieniu wyryto także daty tysiąc siedemset trzydziesty drugi rok, powstanie kamienia oraz tysiąc siedemset siedemdziesiąty, tysiąc osiemset pięćdziesiąty i tysiąc dziewięćset dwudziesty drugi, upamiętniające ponowne wymierzenie granic ziemskich. A my jesteśmy już na szczycie Leszczyńca. E, także mieliśmy tutaj nie wchodzić, ale ponieważ to tak naprawdę e, to, to, to są trzy minuty od tego trójpańskiego kamienia.
Trzy minuty.
Także tutaj kończymy naszą dzisiejszą wyprawę i za chwilę schodzimy na stronę czeską.
Widoczku tu nie będzie gdzieś.
E, tak zaglądam tutaj na moją aplikację i tutaj jest informacja, że Leszczyniec liczy sobie siedemset dwadzieścia metrów, a ja na mojej aplikacji mam informację, że on liczy sobie siedemset trzydzieści sześć metrów. Nie wiem, o co tutaj chodzi. Czarnoch na mojej aplikacji to siedemset trzydzieści trzy metry, a tam chyba było coś mniej. Yy, także nie wiem, być może ta wysokość była oznaczona na nowo i myślę, że chyba w aplikacji mam bardziej aktualne yy, dane. Nie chciałbym was wprowadzić w błąd. Także tutaj mamy wysokość siedemset dwadzieścia metrów Leszczyniec, a w aplikacji siedemset trzydzieści sześć. Dobra, schodzimy na stronę czeską. Do zobaczenia. Ciekawostka, jesteśmy już po stronie czeskiej. Tutaj sobie schodzimy niebieskim szlakiem i takim jesteśmy miejscu, gdzie znajduje się taka tablica informacyjna i okazuje się, że do tysiąc sześćset, przepraszam, tysiąc pięćset sześćdziesiątego czwartego roku stał tutaj kościół, kościół świętego Jana Chrzciciela, wybudowany w tysiąc sześćset siedemdziesiątym drugim roku. Ale niestety nic już po tym kościele nam nie zostało. A my odbijamy sobie i taką wąską ścieżynką, niebieskim szlakiem tak oznaczoną, schodzimy sobie w dół. Zaraz powinny nam się ukazać w końcu jakieś zabudowania i będziemy szukać jakiejś czeskiej restauracyjki. Za ładnie jest, nie?
Pięknie. Porcio, jak jest?
Na majówkę wypadł idealny, nie?
Dokładnie nie ma ludzi.
Nie ma ludzi.
Cisza, spokój.
Oczywiście. Ja mam nawet woreczek jakiś.
Pojemnik, ona ma pojemnik, kanapki ma przecież jadła
Jak ma pojemnik, to super.
Nie mam kanapek.
część. To jak nie ma?
Masz jeszcze jedną.
Znaczy nie mam pojemnika, mam folię.
Chodź.
My już na parkingu przy samochodzie wracamy do domu. E, obiadek pyszny zjedzony. Polecamy Wam zameczek tutaj po stronie czeskiej w Janowiczkach, tak? Janovičky.
Janowiczki.
Janovičky, tak się nazywa ta miejscowość. Około stu złotych za taki obiadek zapłacicie, czyli cena taka normalna jak, jak u nas, około sześciuset koron.
No to tyle. Tak sobie rozpoczęliśmy majówkę. Jutro pra- prawdopodobnie wypad z naszymi przyjaciółmi na Dzikowiec. I tak nam majówka właśnie, właśnie płynie. Serdecznie wszystkich pozdrawiamy i wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Hej.